Hej, hej, siemano, witamy na naszej łajbie.
KreatoriumTV, czyli Kreatywne Laboratorium. Dzisiaj Wam pokażemy grę Głodne, głodne hipopotamy dla dzieci od 4 roku życia, dla 2 do 4 graczy.
Zapraszamy na seans.
Sprawdźmy, co jest w środku.
W środku pewnie są hipopotamy. O, hipopotamy.
Wow. To my tu przygotujemy teraz tą grę i Wam pokażemy, jak się w to gra. Teraz musimy umieścić wszystkie kuleczki w stawie. Tak. A, zepsułam, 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 zepsułam. I na 3, 4, tam 3, 2, 1 start.
Zaczynamy pożerać.
Zaczynamy pożerać wszystkie kuleczki. 3, 2, 1.
4, 1.
No nie, start!
Start!
Przestań! Adam! Adam! A te ci się nie będą liczyć!
Ha, zjadłem.
Dobra, to ja mam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Mam więcej. Ja mam złotą. Mam 8.
Nie obchodzi mnie to.
A tu mam jeszcze 4.
Nie, to się nie liczy. No i znowu umieszczamy kulki w stawie. O, zepsułam.
3, 4.
4. Co? Tylko 6?
Czyli ja mam 14.
Co? Nie! Nie!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć. No, tu jest 14.
No nie!
I'm the master of G.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz.
3, 4.
Nie. Dobra.
3, 4.
3, 2.
Tak! Tak! Dobra, co my tu mamy?
Chyba przegrałem teraz.
Czekaj, mam raz, 2, 5, 8, 9, 10, 14.
Ja mam 5.
I teraz dwie kuleczki nam spadły. I teraz będziemy grać tak, że ten, kto zdobędzie złotą kuleczkę, ten wygrywa.
Wygrywa.
Dobra.
3, 4.
3, 4.
<laughs>
Co? Co? Jeszcze raz! Jeszcze raz!
Wygrałem.
To nie fair! Jeszcze raz.
3, 4.
3, 4. Na ilość! A to. Na ilość grało się o wiele lepiej. Jeszcze raz.
3, 4. 3, 4.
4.
Mam złotą.
No nie, ale my teraz graliśmy na ilość.
Mam raz, dwa, 11. Wygrałem.
I tak właśnie prezentowałaby się gra Głodne, głodne hipopotamy.
Hipopotamy.
Woo!
Gra, no można się wyżyć. Można
Bardzo. Jest bardzo dynamiczna. Dzieje się tu wszystko. Kulki latają na lewo i na prawo. Można grać we dwie osoby na 4 hipopotamy. Jest wtedy więcej emocji, bo trzeba skoordynować obie ręce. Kuleczki są ładnie zrobione i tak dalej. I co jest ważne, grę można bardzo ładnie złożyć. No, tak jak wyciągaliśmy z pudełka, było od razu złożone, więc jak najbardziej to jest dla mnie na plus, bo niektóre gry to jak się wyciągnie, nie da się ich schować, bo one są po prostu takie... A ta mi się bardzo podobała. Jakbym była w przedszkolu, to pewnie bym w to grała. I jak zawsze zapraszamy do subskrybowania, jeżeli się podobało.
komentowania i dawania łapek w górę.